Oj. Dobra, part 3. To ja dotykowałam, żeby po prostu nie było tak długo. No to jest ta piłka, to po prostu rzuca się, to trzeba złapać, potem bierze się i się rzuca. No i tyle. Co ja tu jeszcze miałam? Aha, korektor jeden, zwyczajny. Czekajcie. Ja go testowałam. Moja mama go testowała. No dobra, żyje. Te pisaczki. Czemu ja mówię pisaki? Mam dużo pisaków. Długopisy. No. Zrobię też film, jak robię podróbę dubajskiej czekolady. Nie, wam chyba nie nagrywałam, jak robiłam dubajską czekoladę normalną, ale niedługo będzie film, jak zrobiłam z dubajską czekoladą. Nie wiem jeszcze z czym, ale będę robić. Więc no, mam pisaki. No to pisaki, jakie pisaki? Też długopis. Dwa kleje. Nie wiem, jak kleją. Dwa chyba za 3 zł było. Innych nie było, więc mega fajnie ogólnie. Chyba już wszystko wam pokazałam. Wszystko. Organizator też. Dobra, to koniec. Pa!